Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Wiem, że czekacie, więc nie będę trzymał was w niecierpliwości. Nadjeżdża Land Rover Defender w klasycznej wersji. 2336 elementów za 1150 zł katalogowo. Mogę skomentować to tylko tak. Mam nadzieję, że ten zestaw jak najszybciej trafi do szerokiej dystrybucji i stanieje, bo ta cena jest absurdalna i jako katalogowa, i przede wszystkim jako realna cena, za którą można ten model kupić. No ale czy on wygląda fajnie? Ocencie sami, on prezentuje się w ten sposób i uważam, że ma w sobie duży potencjał. Ci, którzy już śledzą internet, to pewnie wiedzą, że jeśli chodzi o skalę, to do tego technikowego no nie ma startu. Tamten jest dużo większy, tamten też ma zresztą działającą skrzynię biegów, no ale to nie jest zestaw technikowy, to jest zestaw zrobiony z klasycznych klocków Lego, który po prostu ma fajnie wyglądać na półce i tak może być, jeśli nie będzie cierpiał na taki problem jak na przykład maszyna do pisania, że będzie miał bardzo niejednolite kolory klocków, które przede wszystkim go stanowią, to powinno być dobrze. Ale mam pewne obawy, mam nadzieję, że one zostaną rozwiane i że w jakiś sposób ta cena zostanie usprawiedliwiona, a wy trzymajcie kciuki, żeby wszyscy byli zadowoleni. Idziemy otwierać pudełko, a potem wykonamy jazdę testową. Trzymam kciuki sam za siebie, żeby ten model był jednolity, jeśli chodzi o kolor, ale jak patrzę sobie na to zdjęcie, które mamy na pudełku, to już tutaj nie jest zbyt idealnie, ale może będzie to wyglądało i tak całkiem nieźle, no zobaczymy. Ale dobra, odwróćmy pudło, zobaczmy co z tyłu, zerknijmy na wymiary, na akcesoria i tym podobne rzeczy. Jeśli chodzi o wymiary, 32 cm długości, 15 cm wysokości, a tak ten model wygląda w oryginale. No i tutaj możecie zobaczyć, jak prezentuje się też w dwóch wariantach. Takiej zabudowanej tymi wszystkimi akcesoriami oraz w wersji sauté. No a tutaj też mamy taki rzut oka na te wszystkie akcesoria, czyli jakieś kanistry, koło zapasowe, skrzynkę z narzędziami i tak dalej. No to co, ja w takim razie ponacinam plomby i będziemy sprawdzać, co w środku. A w środku wygląda to następująco. Mamy oddzielny worek, w którym mamy 6 opon, no i mamy też szybkę. Szybka nie powinna się raczej porysować wśród opon, mam nadzieję, że też tak rzeczywiście będzie, ale nie ma takiego oddzielnego woreczka, a to już się zdarzało. Jeśli chodzi o worki z klockami, to tam nie będę teraz zaglądał. Zobaczymy, jak wygląda instrukcja i jak wygląda arkusz naklejek, bo pewnie jakiś jest. No jest niewielki, ale mimo wszystko jest. Tak on się prezentuje. Mamy tutaj te napisy Defender, które będą naturalnie z przodu. Mamy też naklejki na tablice rejestracyjne. Tutaj jeszcze mamy takie ozdobne paski, lusterko i kilka pokręteł. A jeśli chodzi o instrukcję, to ta wygląda następująco. Białe tło, logo Land Rovera, no i tutaj mamy jeszcze taki rzut od góry. W sumie fajnie to wygląda, możecie zobaczyć, jak wygląda ta wciągarka, jak wyglądają te wszystkie akcesoria. No to co, nie przeciągam, idę budować i zaraz Defender wjeżdża na stół.
Co ja mogę wam powiedzieć? To jest naprawdę bardzo dobry samochód. Mamy tutaj minimalne tylko takie różnice, jeśli chodzi o kolorystykę klocków, że ona po prostu nie jest idealnie spójna, ale tak na dobrą sprawę można na to przymknąć oko. Nie rzuca się to w oczy jakoś tak bardzo mocno, a jeśli chodzi o frajdę zbudowania, to miałem jej naprawdę bardzo dużo i mam nadzieję, że będziecie świetnie się bawić w trakcie oglądania tego setu. Zacznę może od akcesoriów i pierwsze z nich to tak na dobrą sprawę opcja alternatywna. Możecie podnieść sobie maskę, możecie wyjąć silnik diesla i możecie zamontować ten silnik V8, który tutaj ma zamontowane czarne kiełbachy i tak na dobrą sprawę też będzie to fajna opcja, żeby sobie na szybko robić jakieś takie modyfikacje. Mamy tutaj też dwa kanistry, które można sobie zamontować na ten bagażnik, który jest zamontowany na dachu pojazdu. Mamy również podnośnik, który działa w taki sposób, że podnosimy sobie ten element, blokujemy i już tutaj możemy teoretycznie podnieść samochód. I na samym końcu mamy skrzynkę narzędziową, która mnie osobiście kojarzy się z Nedem Flandersem z Simpsonów, więc jeśli lubicie Flandersa, no to choćby z tego względu powinniście rozważyć zakup Defendera. Od czego by tu zacząć? No może zacznę po kolei od samego początku. Możecie sobie zmodyfikować samochód na wersję taką typowo sauté. Ja jednak postawiłem na tą podstawową, która jest pokazana w instrukcji, znaczy podstawową, maksymalnie rozbudowaną, bo to jest wersja kompletnie offroadowa, gotowa na jakieś bardzo dalekie eskapady, ale jeśli chodzi o wygląd, mamy tutaj na masce koło zapasowe, mamy też na wyposażeniu taką saperkę i kilof, które szczerze mówiąc wyglądają dość bardzo krucho. Możemy sobie podnieść maskę i zobaczyć, jak prezentuje się silnik. Możemy też zobaczyć, jak kręci się kierownica, bo ja w tym momencie ruszam kierownicą. Pamiętajcie, że jest to model na rynek brytyjski, więc kierownicę mam po prawej stronie, dlatego ja też właśnie tam trzymam palec i nim kręcę. Jeśli chodzi o sam silnik w ogóle, to on myślę, że jest odwzorowany całkiem nieźle. Mamy tutaj rzeczywiście bardzo ładne elementy. Pokażę go Wam jeszcze bardziej z bliska i pamiętajcie, można go wymienić na V8. No i jeśli chodzi o to, co mamy tutaj z przodu. Szkoda, że to jest naklejka, bo nie ma ich w tym zestawie jakoś specjalnie dużo, więc można było i tutaj zrobić nadruk, ale tutaj logotyp Land Rovera się znajduje za grillem. No i mamy tutaj też działającą wciągarkę. Ona co prawda chodzi dość mocno topornie, ale myślę, że to jest akurat plus, bo dzięki temu jest to wszystko całkiem konkretnie zblokowane. No i możemy sobie coś zaczepić, pociągnąć. W ogóle możecie sobie też tak ustawić ten samochód, żeby sprawiał wrażenie, że rzeczywiście coś intensywnie ciągnie.
I tutaj też możecie sobie zerknąć na fragment zawieszenia. Ja nie chcę go w tym momencie bardzo mocno obracać, bo zaraz spadnie mi dach. On jest dość delikatnie zamontowany, ale o tym będę mówił później. To jest po prostu bardzo kruchy element w tym zestawie. No i teraz zobaczcie, jak to wszystko działa. Mamy tak pracującą przednią oś. Możemy sobie to dociskać. Bardzo to zawieszenie robi wrażenie takiego solidnego. Tam jest naprawdę upchnięte cała masa klocków i tak to wygląda, jak sobie go naciskamy. Zobaczcie, przód, tył, o właśnie. I niestety pod tym kątem ta zabawowość jest bardzo <laughs> mocno ograniczona, bo można sobie po prostu ten model uszkodzić w bardzo prosty sposób, więc tutaj też raczej rekomendowałbym takie bawienie się w bardzo delikatny sposób. Ja nawet nie wiem, czy go właśnie też z drugiej strony nie docisnąłem. Nie, akurat z drugiej strony jest ok, więc cały bagażnik w tym momencie już powinien się wyprostować i powinno być w porządku. Dobra, nie będę się już tak bawił, widzieliście, jak pracuje zawieszenie. Co do tego, jak to wygląda od środka, to wydaje mi się, że wygląda naprawdę całkiem sensownie. Tak to wygląda pod kątem zabudowy. Ładnie, spójnie, estetycznie. Szczerze mówiąc, jest to chyba jedna z ciekawszych opcji, jeśli chodzi o wnętrze w tych samochodach z Creator Expert czy też z Icons. Ale z drugiej strony mamy po prostu nieco więcej opcji, no bo tam jest kierownica, tam też możecie po prostu się zapoznać z tym wszystkim. Mamy tutaj też na dole zamontowane pedały, tam w środku możecie zobaczyć, że koło podłokietnika mam jakiś kubek, są drążki, są zegary i to właściwie tyle. No ale jeśli chodzi też o to, co mówiłem wcześniej, czyli bardzo krucha opcja zamontowania dachu, no to zobaczcie, tutaj to nie jest wpięte z tego względu, że ta szyba jest pochylona i ona po prostu tak delikatnie nie jest spasowana z dachem. I to, co jest chyba najsłabsze w tym wszystkim, te belki to jest naklejka i one wyglądają po prostu źle, one są trochę za krótkie. Co prawda są tak zakryte, że tego praktycznie nie widać, ale mimo wszystko, kiedy nakleicie sobie naklejki na tę szybę, to po prostu będziecie czuli takie zniesmaczenie, że rany boskie, jak to biednie wygląda. Co do reszty wyposażenia, no to jeszcze tutaj mamy po bokach zamontowane dodatkowe akcesoria. Z tej strony znajdziemy jakąś taką siekierkę, z drugiej strony mamy młotek. Młotek wygląda całkiem dziwnie, bo to jest klasyczny odlew Mjolnira, który jest wepchnięty w trzonek. No i co jeszcze? Mamy tutaj naturalnie pozostałe elementy wyposażenia. Znalazła się gaśnica, swoją drogą całkiem duża, jakaś drabinka, mamy tutaj też naturalnie rejestrację i możemy sobie też to otworzyć. Odepnę najpierw gaśnicę. Tutaj kolejne logo Land Rovera, które jest nadrukowane na tajlu. No i tak wygląda wnętrze. Jeśli chcemy zajrzeć nieco mocniej, musimy sobie na chwilę zdemontować całkowicie to koło zapasowe. I tutaj rzeczywiście tego miejsca jest bardzo dużo. Znalazło się tutaj również miejsce na hak, więc jeśli będziecie chcieli sobie zmontować jakąś przyczepkę, też jest taka opcja. No i żeby nie było, dopełnię tutaj wszystkiego. Najwyżej się lekko rozleci, trudno, będę trzymał dach. Tak to wygląda od spodu. No i zobaczcie, zawieszenie naprawdę wygląda całkiem sensownie. Jeśli chodzi o te elementy, które wprawiają się w ruch, kiedy naciskamy z dowolnej strony samochód, naprawdę daje to radę i ja muszę przyznać, że jest to rozwiązane całkiem nieźle. I tak jak mówiłem też wcześniej, nie ma sensu porównywać tego samochodu do Land Rovera technikowego. To jest po prostu kompletnie inna linia. Ten ma swoje wady, ma swoje zalety, tamten również, natomiast to są dwa kompletnie inne modele. Jestem zaskoczony, bo miałem dużo obaw w stosunku do tego modelu, a jest naprawdę nieźle. Naturalnie model ma swoje mankamenty, bo mimo wszystko pod kątem kolorystycznym nie jest idealnie. Jest dobrze, ale nadal do ideału brakuje. Natomiast nie jesteśmy na tym biegunie, gdzie była maszyna do pisania, bo tam było fatalnie. Pod kątem wyposażenia jest naprawdę dobrze i tutaj wydaje mi się, że te dodatkowe akcesoria po prostu wzbogacają cały zestaw. Można po prostu mieć nieco więcej fanu, kiedy będzie się mogło z tym zestawem obcować. On też będzie naprawdę bardzo dobrze wyglądał na półce. Gabaryty nie są jakieś powalające. To nie jest samochód, który wprawi was w osłupienie, kiedy go złożycie i sobie pomyślicie, ale gigant. On jest bardzo kompaktowy. Przeniesiecie go na dłoni. No i myślę, że pod tym kątem też to dopasowanie rozmiaru jest całkiem ok. Tutaj absolutnie nie ma się do czego przyczepić. Zawieszenie wydaje się być solidne, tyle że po co ono jest, skoro kiedy naciskacie na samochód od góry, to rozpada wam się bagażnik, a nawet jeśli bagażnik zdemontujecie, to i tak dach jest zamontowany na słowo honoru i trzyma się na kilku studach. To są takie czasem absurdy w zestawach LEGO, ale jakby nie patrzeć, jest to zestaw 18+, więc to jest zestaw do eksponowania na półce, a nie do bawienia się, więc może się rozlatywać. Ale całkiem serio. Zestaw jest naprawdę w porządku, tyle że nie za tę cenę, no 1150 zł, czy to katalogowo, czy realnie, to jest po prostu bardzo mocne przegięcie. Jeśli ten zestaw będzie dostępny realnie za jakieś 750 zł, to uważam, że wtedy można go kupić. Powyżej tej ceny trzeba puknąć się w czoło i zastanowić 3 razy. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!